Zawodnicy starają się zdobyć gola, umieszczając piłkę w bramce przeciwnika, jednak głównym aspektem dającym masę frajdy jest przewracanie i taranowanie innych. Na szczęście tytułowa bańka sprawia, że cała zabawa jest bezpieczna.
Kula się składa z kilku elementów. Najważniejsza no to jest to materiał, jest to około 6 mm grube PVC, które jest wytrzymałe, przy czym jest również bezpieczne, ponieważ kule są atestowane. Mamy rączki, chwytaki oraz system tutaj, żeby cała kula siedziała na plecach i człowiek w środku był bezpieczny. Tylko i wyłącznie ogranicza nas nasza wyobraźnia. Głównie gramy w piłkę nożną, ale również możemy się bawić na plaży, możemy się bawić w wodzie, ale również i wypychać się z ringu, ponieważ główna tutaj kwintesencja tego sportu jest to, aby na przeciwnika atakować cały czas.
Bubble Futbol, bo o nim mowa, w Polsce na razie raczkuje i stanowi raczej zabawę niż poważny sport, w przeciwności do zachodu, gdzie tworzą się już nawet zawodowe ligi. Sprzęt w postaci napompowanej kuli, z której wystają tylko nogi zawodnika, nie tylko daje masę frajdy, ale także zachętę do ruchu.
To jest wielkie uatrakcyjnienie WF-u, szczególnie że jest akcja stop zwolnieniom lekarskim. Wyśmienita zabawa, wyśmienita rzecz. Nie wszystko się uczy formą ścisłą. Dużo formą zabawową i jeszcze lepsze osiąga się efekty.
Grać można w kilku lub kilkunastu zawodników, ogranicza jedynie wielkość boiska oraz ilość kul. Zabawa powoli przyjmuje się na naszym rodzimym gruncie i bardzo dobrze, w końcu ruch to zdrowie.